Zona Macieja Stuhra jest już po sieci trafilo jej zdjecie. Już jakiś czas temu zona Macieja Stuhra wyznala, że boryka się z poważnymi problemami zdrowotnymi. Lekarze bardzo długo nie potrafili ustalić, co jej dolega. Ostatnie tygodnie mijają mi głównie na badaniach. Coś jest nie tak, ale nie wiadomo co. Sil brak, powiększone węzły chłonne, pewne zaburzenia w badaniach krwi, reszta księskowa. Mas zabrał mnie na weekend oddechu, z czego pierwszej doby przespalam za dwadzieścia godzin. Drugiego dnia niewiele mniej wracamy, relacjonowała na swoim Instagramie. Wiadomość o tym, że czeka ją zabieg, podzieliła się ze swoimi obserwatorami pod koniec ubiegłego roku. Dietetyczka nie zdradziła jednak, o jaki zabieg może chodzić. Jak być może wiecie, przez ostatnie kilka ładnych miesięcy borykałam się z problemami zdrowotnymi. Wiele diagnoz, niektóre budzacy wiele leku. Niebawem poddaję się zabiegowi, oby to skończyło źródło problemów, relacjonowała na Instagramie. Teraz Katarzyna Blazejewska-Stuhr poinformowała, że tydzień temu przeszła operację obojczyka. Całe szczęście może liczyć na wsparcie męża, który pomaga jej w wykonywaniu czynności dnia codziennego. Tydzień po operacji obojczyka nie mogę sama zrobić selfie, więc mas pomaga mi w tych niezbędnych aktywnościach, napisała Kasia przy swoim zdjęciu z usztywnionym torsem. Pozostaje nam życzyć szybkiego powrotu do zdrowia.